Nie? O, o chyba, chyba będzie płotka. No. Pięknusia duża. Ale biorą. Oj. Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Szaro, buro, ponuro, deszcze, komary. Dzisiaj jechałem z Remkiem, gadałem w trakcie tutaj przyjazdu, mówię. W tym roku komarów nie widziałem. No i wykrakałem. Pełno komarów. No ale spsikałem się, jakoś tam wytrzymam. Idziemy, rzucamy. Dzisiaj taka pogoda pochmurna, więc fajna. Taka nie ma słońca, troszeczkę deszczu, troszeczkę, ale dosyć ciepło, więc dwadzieścia stopni, więc nie ma problemu. Dobra, zaczynamy. Nie ględzimy. Lecimy, czekaj, sprawdzimy jeszcze, czy... No już trochę doschło, bo metod miksu dodałem. Trochę domoczymy, żeby nam się ładnie to kleiło, bo do peletu Competition Carpa dodałem. O, elegancko. Dobra. Zasiadamy na tron i lecimy. Lecimy, lecimy, bo ryby czekają. No lecimy się. Fajna pogoda taka. Tylko pff, mówię, komarów jest tyle, że masakra. Atakują, gryzą. No będzie ciężki, ciężki temat tu, ale będę się bawił w, w zabijanie komarów. Będę kilował komary. Dobra, prawa strona. Prawa strona. Żółty. Tu lecimy w klasyk. Żółty, pomarańczowy. Pyk. I foremka, która się do tego podajnika nie nadaje, ale jakoś nie potrafię używać tamtej dedykowanej, więc będzie dobra, będzie pan zadowolony. Hamulec betonozy od tego. No ale komarów, ja pierdzielę. Ale atakują. Wilgotno jest, to atakują, niestety. O, znowu zaczęło padać, więc zaraz pochowam, pochowam cały sprzęt i pójdę po parasol. No ale najpierw chcę rzucić jakieś wędki, żeby już były. Chociaż tu mam drzewa, to na mnie tak za bardzo nie pada. Jeden przyponik, jeden przyponik. O, dobra. Pyk. O, ale się ryba rzuciła. A miałem tam siadać. No właśnie. Pięknie. A tam wiało, mówię, nie siadam. No to się ryba rzuciła. No ale dobra. Rzuciła się, to może i podejdzie. Zobaczymy.
Widzicie, taka fajna pogoda, bo i pada, i nie ma słońca, i trochę wody nam natleni. Więc taka no zachęcająca, zachęcająca. Nie wiem, czy tą nie za daleko rzuciłem. Mogłem tu za lilię rzucić, no ale dobra. Nie wiem, nie wiem, czy nie za daleko. Dobra, zobaczymy zresztą. Nie ma co gdybać, jedną dalej, drugą bliżej. No ale już zaczęło ładnie, mocno padać. Ale mówię, ja tu mam drzewa, to tak mnie tu tak nie atakuje. Tylko te komary, nie? Komary to jest zmora. Ale chyba chmura tylko przejściowa jest z tego, co widziałem, więc nie wiem, czy nawet sprzęt zanosi. Dobra, hamulce poustawiane. Wędki ustawione. Pozostaje oczekiwać na ryby. Szansa mała, tak obstawiam, ale no, trzeba wierzyć i trzeba walczyć. Dwa razy przerzuciłem na prawej wędce, tu niedaleko, gdzieś dwudziesty piąty metr, są płotki, atakują płotki. Na lewej wędce, tam gdzie rzucam dalej, na czterdziesty piąty, to jakieś bąblowanie się pojawiło, pojedyncze, ale się po, po, pojawiło, więc no zobaczymy. Wiem, że blisko będzie problem z płotkami, przynajmniej na ten moment. A jak będzie dalej, czy coś podejdzie większego, to nie wiem. Dlatego zaraz jeszcze trzeci raz przerzucam. No i patrzymy, co się dzieje. Deszcz patrzyłem, że nas jakoś tak dzisiaj ominie, więc nie ma słońca, w miarę ciepło. Komary gdzieś tam się rozeszły, bo lekko wieje, więc na razie same plusy. O, chyba płotka, ale ładne branie. O, o chyba, chyba będzie płotka. No, ale brania. Ale bierze ta płotka. Ładna. Ale płocie. Kurde. Ale potężna płoć. Kurde, powiem wam, że takie płocie to ja mogę łowić. Piękne branie płoci. Patrzcie. Przepotężna płotka. O, piękna. Leci.
Ale branie atomowe, kurde. Jak już się ma nic nie dziać, to ja już te płocie lubię. Kurde, agresywne te płocie. Ale dobrze. Ładne, duże, dorodne. Jak nic innego nie ma, to zawsze płotki na propsie, nie? Na lewą wędkę też miałem potężne uderzenie. Płotki. Aż mi podpórkę przesunęło, więc agresywne dziady są. Ale to dobrze. To dobrze. Coś się dzieje. I to najważniejsze. Patrz, kurde, no nie. Ale walą te płocie. Przerzucę od razu. No, zielsko znowu. Kurde, tam to zielsko jest. Przy rybie będzie problem. Na wejściu pewnie z tego. Dobra, jednak muszę sam obrudzić to zielsko. No, dziadowskie zielsko, no. Ale te płotki walą. Takie mocne puknięcie, aż wędkę, kurde, z podpórki ściąga. Jakbym dał mniejsze kulki, to pewnie by brały. Ale nie, nie damy im satysfakcji. Posegregujemy je trochę. Nie ma, nie ma tak łatwo. Nie ma, nie ma. I tu czekamy na może coś ciekawszego. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Strzelę kilka tych, kilka strzałów z procy. O, idealnie. Tak, żeby, bo może się wygrubie. Wezmę, strzelę trochę, trochę ziaren i rzucę może na tą większą kulkę. Może coś większego podpłynie. Bo płotka mi tego nie zje, a, a większa może przytrzymać większą rybę.
No i zrobiło się jasno, słońce nie wyszło, a płotka przestała brać. Nie ma już takich szaleńczych brań płotek, więc albo ta płotka się przesunęła, albo jakiś drapieżnik wjechał, albo większa ryba się kręci. Dlatego też szczeliłem trochę grubym peletem, że w razie czego jak ta grubsza ryba podejdzie, bo z podajnika podejrzewam, że szybko znika, więc żeby ten grubszy pelet tam gdzieś leżał i ona sobie tam była zainteresowana, chwilę się zatrzymała, o ile przypłynie, bo to nie wiadomo, co się wydarzy, ale powiem wam, że jest dosyć zimno, szesnaście stopni, nie jest tak wesoło. Piękną mamy, mamy zimę tego lata. O, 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 o. No i coś tam mamy. Pewnie płotka. Pewnie płotka, ale ładne branie płotkowe. Ładne branie płotkowe, akurat. O, poszło w zielsko. Tutaj mamy te zielsko na tym wypłyceniu. Piękna płoć na bank. Piękne te płotki są. No piękne. Mogę łowić cały czas te płotki. No, są kosmiczne te płocie, nie? Masakra, jak one są wielkie. Kurde, patrzcie. No potężne płocie. I potężne brania. Więcej, więcej, więcej. Płyń. Troszkę za bardzo w prawo. No ale dobra. Dobra, w oczekiwaniu na kolejne płotki. Moje ulubione paróweczki. Mm. I, i chlebek. Idę zjeść. I czekamy dalej. Czy coś tu się jeszcze wydarzy? Mam nadzieję. No, a tam ryje. Na tej lewej wędce, tam co mam daleko, to tam cały czas coś ryje, ale nie chcę wziąć. Ostatni przypadek właśnie często. Ryje, ryje, ale pobrać nie chcę. Dlaczego? Nie wiem. Ale nie wiem, czy mam zielsko, czy rybę. Chyba same zielsko. Ups. Ups. No ale strzeliło. Ale płoteczka ładnie wzięła. Ale niestety nie wcięte. No nie można wciąć tych dziadów. Pewnie to są maluchy. W sumie dwie godzinki minęło. Nic się nie działo. Więc teraz pozmieniałem kulki. Rzuciłem i coś tam puka stuka, ale cały czas ta płoteczka. Nic większego. No ale no co. Rzucamy dalej. Ciepło się zrobiło, słońce wyszło. Diametralnie zmiana pogody. Bądź tu mądry, pisz wiersze.
Myślałem, że coś większego, chociaż... Chociaż nie wiem. Piękne branie było. Chyba że duża płotka. Chyba że duża płotka. Trochę muszę wyżej, bo tam zielsko jest. O, ładnie chodzi. No, może większa płotka, nie jestem pewny. Chyba duża płotka i to bardzo duża. O, ale duża. Przepotężne te płotki są. Jezu. Jezus Marko. Przecież to są... Ja. Są płotki mutanty. Jo, pierdykam. W pelecie jeszcze cała. Leć. Może jak będą brały, to sobie będę to łowił. Zawsze coś. Ale wielkie płocie. No już pierwsze walnięcie było. Ale brania są potężne tych płotek. Kurde, teraz za gorąco mi jest. O, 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 o. Ale dużo jest takich pyk, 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 pyk i raptownie jest przepotężne brania, ale tylko tu blisko. Tam, o, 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 o Jezus. No, ale to trzeba przeczekać. O, jest, pięknie. Patrzcie, ale się... No, ale ta chyba będzie mniejsza. Ta będzie mniejsza. O, ale to są młotki, płotki mutanty. Patrzcie, kolejna płotka mutant. No nie, no ta mniejsza. No nie, ta to nie była taka duża. Ale kurde. No ta mniejsza. Ale ładne. O kurde. Kolejna piękna płoć. Normalnie płociowe Eldorado. I to uuu, będzie piękna płotka. Pięknusia, duża. Ale biorą. Oj, kolejna zmutowana płotka. Masakra. No potężne płocie. Potężne płotki. No tak, to ja mogę się bawić. Zaczyna mi się wyprany, truskawka wyprana. Lecimy dalej. Kurde, pięknie. Podoba mi się to. Piękne płocie. Dobra, oj. Mam nadzieję, że nie przerzuciłem. Znowu zielsko.
O, chyba, nie wiem, coś znowu ciągnę. A, w zielsko się wrzuciłem. A nie, co to jest? A, ha. No tego to się tu nie sp- <laughs> Jeszcze muszla. Ty. Co to jeszcze tu? No to się nie dziwię, że nie brało. Muszla. Zielsko, muszę bardziej w prawo rzucać. No tu po lewej to widzę zielsko jest. Później jest problem, a ta widzę ryba pewnie przy tym zielsku tam chodzi. O, no i gitara. To z dalekiego chyba płotka uderzyła, ale nieduża. To już chyba będzie malizna. O. Czy też mutant? O, też nie mało. Dzisiaj mutanty płocie. Taka... Nie no, ta już taka mniejsza. Tamte były większe, najedzone takie. Oj, kulka uciekła. Ale jest. Pyk. No dobra, pomalutku kończymy. Czas nagli, bo muszę jeszcze trening zrobić, a, a już dwunasta, zanim zajadę, zanim się ogarnę. O siedemnastej muszę dziś jeszcze wyjechać, więc, więc lecimy. Wiatr się teraz zerwał, brania ucichły, ale czy wypad nieudany? Mi się wydaje, że i tak, i nie, bo oczywiście człowiek liczył na jakiegoś lina, może leszcza, może karpia, ale takich płoci się nie spodziewałem, więc taka delikatna odmiana. Brania bardzo ładne, brania mocne, brane, brania takie zdecydowane. Dużo brań miałem, dużo brań pustych, więc no mówię, coś się działo, nie siedziałem, nie ziewałem, nawet kawy nie potrzebowałem, nawet się zrymowało, więc myślę, że i tak spoko było. Do następnego.